Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trochę nietypowo, bo postanowiłam, że opowiem Wam o serii Mroczne Baśnie, czy też jak obecnie pod taką egidą obecnie się je wydaje, Mroczne opowieści. Kiedyś była to seria wydawana przez wydawnictwo Egmont, ale Egmont serię porzucił. Obecnie wydaje ją od nowa Olesiejuk w trochę innej oprawie graficznej. Jest to seria, podobnie na przykład jak Spirit Animals, pisana przez różnych autorów, między innymi przez Elizabeth Lim, ta, która napisała Tkając świt i snując zmierzch. I jest to, jak sama nazwa mówi, mroczne baśnie, czy też mroczne opowieści. Są to mroczne, nie powiem, że wersje, no bo to, to nie są wersje, to są troszeczkę nawet odmiany tych klasycznych baśni Disneya, bo do tej pory ukazały nam się W świecie iluzji, to jest wersja mrocznej opowieści dotycząca Mulan. Mamy Świat obok świata, ta dotyczyła Arielki. Dawno, dawno temu we śnie to oczywiście Śpiąca Królewna. Cień Klątwy to Piękna i Bestia. Potęga magii Aladyn. Z dala od siebie Frozen. Marzenia się spełniają, tutaj już mam tą, to nowe wydanie w nowym wydawnictwie od Olesiejuka. Marzenia się spełniają to Kopciuszek. Lustereczko, lustereczko to Królewna Śnieżka i są jeszcze nie urodziny, czyli wersja Alicji w Krainie Czarów. <clears throat> Marzenia się spełniają jeszcze nie czytałam. Z dala od siebie w Frozen również nie, ale o pozostałych mogę Wam coś opowiedzieć. To znaczy tak, Aladyna pamiętam stosunkowo najmniej. No poza tym, że to jest właśnie taka mroczna wersja, bo to są historie te łączy to, że główny bohater przegrywa. Także tutaj no, Jafar, Jafar zwyciężył i Aladyn i Jasmina muszą, muszą sobie radzić w tym świecie. Nawet nie wiem, czy w tej wersji historii. Przyznaję, że nie pamiętam, czy tutaj oni się poznali, czy nie. Dosyć dobrze pamiętam Cierń Klątwy, no bo tutaj mamy wersję, w której no, klątwa z księcia nie została zdjęta. To raz, a dwa, że e, Bella była wyjątkowa i, i świat Belli był wyjątkowy pod tym względem, że no, Maurycy, czyli ten wynalazca, ojciec Belli, jego rodzina byli prześladowani, ponieważ matka, a także no, dziedzicząc Bella, była istotą magiczną, a książę magicznych nienawidził, więc tutaj ta historia została osnuta wobec tego, wokół tego, że no, czarodziejka rzuca na niego klątwę jakby z zemsty, że on tak tych magicznych, magicznych osób nienawidzi. I to była fajna historia, bo pokazująca dzieciakom, że ten, kto jest inny, czyli na przykład ma inny kolor skóry, czy jest innego wyznania, czy jak tutaj w tym przypadku włada magią, no to nie jest zły i nie należy go prześladować. I to była naprawdę fajna historia z pomysłem i ta wersja właśnie Cierń Klątwy mi się bardzo podobała. <clears throat> Dawno, dawno temu we śnie. Aurora się nie budzi, ale nie ma świadomości tego, że śni i oglądamy jej sen. I tutaj były fajne elementy, bo na przykład królewna nie była w stanie nauczyć się matematyki ze względu na to, że w świecie snu nic nie jest logiczne, więc logiczne, matematyczne myślenie nie działa, więc królewna była taka trochę matematycznie głupiutka. I jednocześnie mieszkała w zamku, w tym swoim śnie mieszkała w zamku, w którym królową była Diabolina i ją sobie kompletnie podporządkowała i królewna postanawia z tego zamku uciec i cała książka jest jakby właśnie tą jej drogą ku wyzwoleniu się. I to też był fajny pomysł, który mi się podobał, zwłaszcza właśnie ta matematyka w snach nie działa, ale wykonanie było tak koszmarnie nudne, że no w zasadzie męczyłam tę książkę. Naprawdę ją męczyłam, jak ja kocham Disneya, kocham wszystkie książki związane z Disneyem i kocham wszelakiego rodzaju rozszerzanie uniwersum, bo na przykład bardzo lubiłam czytać komiksy ze świata Frozen. Stąd na przykład wiem, że Kristoff się wychował w sierocińcu. Spoiler, przepraszam. Ale, ale ta była naprawdę koszmarnie nudna. Idźmy dalej. Świat obok świata. To jest wersja, w której Urszula zwycięża, przejmuje zamek Eryka. Tryton, ojciec Arielki, niestety ginie, Arielka musi zostać królową. Nadal niestety nie odzyskała swojego głosu, więc jest niemową, musi się porozumiewać za pomocą języka migowego. No a Eryk Arielki nie pamięta i właściwie jak każda z tych historii, ta też miała pomysł i niestety w tej również poległo wykonanie, bo to, jaki pomysł ostatecznie Arielka i Eryk wymyślają na pokonanie Urszuli, to po prostu Chyba nawet jakbym miała dziesięć lat, to bym w to nie uwierzyła, więc yy, Świat obok świata też mi się nie bardzo podobał. <clears throat> No i mamy jeszcze W świecie iluzji, czyli historię Mulan. Tutaj z kolei zatrzymujemy się w momencie, w którym Shang jeszcze nie wie, że Mulan jest kobietą. Zostaje, zatrzymujemy się w animacji w tym momencie, kiedy oni tam spotykają się z Hunami na tej górze pełnej śniegu i no, Shang po, ponosi ranę. W tej wersji nie Mulan, tylko Shang ponosi ranę i grozi mu śmierć i wtedy Mulan postanawia się wybrać do, do świata zmarłych, do świata między życiem a śmiercią i tego Shanga od śmierci uwolnić, powiedzmy tak, zabrać go z powrotem do świata żywych. I tutaj ponownie fajny pomysł, fajne te chińskie wierzenia, o których mało wiedziałam, więc, więc to było ciekawe, ale, ale sama historia no dosyć nudna niestety, nie, nie wciągnęła mnie. Ta relacja między, między Shangiem a Mulan też opisana też mi się nie bardzo podobała, więc mimo że po Pięknej i Bestii Mulan jest moją drugą ukochaną animacją Disneya, to też niestety się, niestety się przy tej historii męczyłam. Ciekawa jestem jeszcze, ale tej nie czytałam. Zaraz Wam pokażę. O, Z dala od siebie. To jest historia, w której to Elza jest tą złą, więc ciekawa jestem, ciekawa jestem, jak to tutaj będzie. I chętnie się właśnie dowiem, jak, jak to się stało, że no wiecie, w Frozen w tej klasycznej historii rodzice wymagali od Elzy, żeby, żeby się ukrywała ze swoimi mocami i tutaj najprawdopodobniej z tego powodu ona stanie się tą złą siostrą. E, najprawdopodobniej no, skończyć się musi dobrze, więc Anna ją przyciągnie na stronę dobra. Ale ciekawa jestem tej historii, obawiam się, że jak we wszystkich poprzednich może być tak, że pomysł dobry, wykonanie <clears throat> już nie, ale, ale z całą pewnością będę czytać. No i tak jak mówiłam, e, oprócz Z dala od siebie e, mam jeszcze Marzenia się spełniają, mam, ale już nie ściągałam z półki, bo akurat jest na najwyższej półce, a tam muszę, muszę wejść na stołeczek, więc się nie pofatygowałam, bo jestem leniwą bułą. W każdym razie mam jeszcze Lustereczko, Lustereczko i Nie urodziny, także prędzej czy później Prędzej czy później no, na pewno w tę historię zajrzę. Jeżeli chodzi o wydania, Egmont, mimo że um, Olesiejuk ma te fajne barwione brzegi, nie urodziny są różowe, a lustereczko, lustereczko niebieskie, to jednak ten Egmont biało-srebrno-czarny wydaje mi się bardziej klimatyczny i bardziej pasujący do tej historii. W każdym razie, jeżeli lubicie Disneya, jeżeli wśród moich widzów są osoby, które za animacjami Disneya przepadają i chciały sobie coś w świecie Disneya być może poczytać, no to to sygnalizuje, że takie książki są. Co prawda one są adresowane no, do młodszych czytelników, ale generalnie mnie przy lekturze to za bardzo nie przeszkadzało. Jeżeli Wam czytanie książek dla młodszych też nie przeszkadza, to tak jak mówię, z ciekawości można sobie w to zajrzeć, ale um, polecałabym przede wszystkim właśnie Cierni Klątwy, bo tutaj jest najlepszy pomysł i najlepsze wykonanie, i ewentualnie Mulan ze względu na te chińskie wierzenia, które są w tej książce Elizabeth Lim pokazane. Te pozostałe natomiast, no to może już tylko jeżeli jesteście wielkimi fanami akurat tej animacji, a być może też e, gwoli sprawdzenia, bo kto wie, może się nie będziecie ze mną zgadzać, uznacie, że to są fajne historie. Zawsze, tak jak myślę, najlepiej sprawdzić samemu. A póki co bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!